Pokażemy teraz Państwu przyspieszenie.
Płynna jazda miejska. <laughs> Od razu jesteś pierwszy spod światła.
Tak można powiedzieć.
Dzięki.
Przygazujemy.
Dzień dobry, witamy.
Witamy. Witamy oczywiście w Energy Gaz Polska.
W trakcie regulacji.
W trakcie regulacji tutaj mamy taki ładny znaczek. Samochód jest samochodem hybrydowym, coś trochę takiego można powiedzieć innego. Pojemność trzy i pół litra.
Czyli coś innego niż Toyota, bo głównie tutaj jeżeli chodzi o hybrydy.
Tak, jeśli chodzi o hybrydy, to Toyota, można powiedzieć, że góruje tutaj nad.
Tak, mieliśmy też Rama hybrydowego, e, hybrydowe Toyoty, Mitsubishi, a teraz mamy też Infiniti.
Tak, ale... A to Infiniti. Tak, Infiniti Q siedemdziesiąt. Jakby ktoś nie wiedział. Silnik można powiedzieć, że z zewnątrz nie różni się tak naprawdę niczym, oprócz...
Tak, czyli to jest V sześć.
Tak, po prostu V sześć doładowane jeszcze elektrykiem.
Okej.
Czyli mamy tutaj jakieś niecałe trzysta siedemdziesiąt koni.
No to już całkiem nieźle.
To już się odpycha, można powiedzieć, bardzo przyjemnie.
Lepiej niż sama benzynka.
Tak jest.
<laughs>
Można powiedzieć, że doznania jak w Toyocie, tylko dziesięć razy mocniejsze.
Tylko klepie.
Tylko klepie bardziej.
<laughs> Tak jest. No zobaczcie, tutaj już jakby jesteśmy w trakcie regulacji, jeszcze daleka droga do końca, ale już jakby zebraliśmy mapę benzynową, teraz jesteśmy w trakcie zbierania mapy e, gazowej.
Tak.
E, no i jeździmy sobie e, i regulujemy taką instalację.
I regulujemy, tak. Tutaj trzeba nadmienić tylko, że nie jest to zwykły sterownik, który obsługuje nam ten system, tylko jest to sterownik K M E, ale w wersji, można powiedzieć, S A N, ale jeszcze dodatkowo jest to ekspert w, w jecie, tak? Czyli można powiedzieć, że mamy sterownik, który jest, można powiedzieć, bardzo rozbudowany i który pozwala nam na niecykanie zaworu podczas jazdy.
Okej. Okej. Czyli nie będzie nam tutaj nic pykało ani cykało.
Nic nie będzie nam pykało.
No, bo wiele po prostu użytkowników hybryd pyta zawsze o to, czy yy, tak.
To jest najfajniejsze w tym wszystkim. Tak. Skarżą się po prostu na to, że im po prostu to cyka. Wiadomo, że jak samochód jeździ w trybie miejskim, no to teoretycznie ciągle się to przełącza pomiędzy silnikiem spalinowym a benzyną.
Ale tutaj tego efektu nie będzie, jakby nie będzie on słyszalny.
Nie. Teraz nawet możemy zobaczyć, że chodzimy, jeździmy po prostu na, na gazie, a zaraz ruszymy i nie będzie dosłownie słychać nic.
Mhm. Tak, teraz jest, instalacja jest w trybie czuwania, ona jakby silnik benzynowy jest zgaszony, więc na chwilę, o teraz odpalił się od razu i już pracuje na gazie.
Tak. Jak teraz się odpalę i nie ma żadnego cyknięcia tak naprawdę.
Po prawej widzimy odczyty z wtryskiwaczy gazowych, więc dosłownie od razu, tuż po starcie, jakby już jedziemy na gazie. Ten samochód, tak jest, tak, taka porządna hybryda.
Hybryda dla mężczyzn. Porządna hybryda na porządnej gazie.
Powiedz mi, a ile ten samochód pali? Bo chyba tutaj nawet mimo to, że jest hybrydą, to chyba tak mało wcale nie wychodzi.
Tak, so, w samochodzie Tej, tej klasy, tej, tak, to, to trzeba też nadmienić, ale samochód powinien spalać w trybie, w trybie takim, można powiedzieć, miejskim około szesnastu litrów, tak?
No jest masa przede wszystkim spora, nie?
Wiadomo, że w trasie ten wynik powinien nam spaść.
No jasne, czyli możemy tam uśrednić na przykład nawet około czternastu litrów w mieście, bo też troszeczkę ten spalanie nam spadnie, bo w modelu hybrydowym oczywiście odzyskujemy energię poprzez dohamowanie, głównie właśnie jeżdżąc w mieście, tak jak teraz.
No, myślę, że z lekką nogą spokojnie.
Więc mamy tutaj czternaście litrów benzyny, około szesnaście litrów gazu i to zapewnia nam trzysta złotych oszczędności na tysiąc kilometrów, czyli na każde sto trzy dyszki.
Tak jest.
Jesteśmy do przodu.
Co by nie mówić zawsze, no, czy to jest, czy to jest zwykły samochód, czy to jest hybrydowy, no zawsze oszczędzamy, tak? Wiadomo, że przy hybrydzie trochę mniej, no bo jednak samochód, można powiedzieć, w trzydziestu do czterdziestu procentach nie jeździ na, na paliwie, tak?
Ale wydajemy, jak już się nam zwróci instalacja, to wydajemy jeszcze mniej na paliwo, tak?
Jeszcze mniej na paliwo, tak.
To jest właśnie bardzo fajne.
A szczególnie, że przez trzy miesiące będą teraz obniżki na paliwo, to, to można powiedzieć, że będzie jeszcze trochę taniej.
Będzie tarcza paliwowa.
Tak jest.
No bo zobaczcie, wcześniej wydawaliśmy osiemset złotych na e, paliwo, a teraz będziemy wydawać jakieś e, tylko pięćset złotych na gaz. Tutaj też bardzo szybko następuje zwrot, bo sama instalacja K M E już z tym dedykowanym zbiornikiem kosztuje cztery tysiące siedemset złotych do tego modelu i to już mówimy o tej instalacji takiej topowej e, K M E.
No najwyższa półka.
Tak, jeżeli chodzi o model V sześć, to cena wcale nie jest wygórowana, bo ona kosztuje tylko cztery tysiące siedemset złotych, a zwrot następuje po szesnastu tysiącach.
Tak jest. W szesnastu tysiącach, tak.
Więc jeżeli ktoś robi rocznie powiedzmy około trzydziestu tysięcy, to w ciągu pół roku mu się zwraca cała instalacja.
Pół roku już ma... Jeździ za darmo, można. No, za pół darmo.
Tak jest. Za pół darmo.
Za pół darmo.
Tutaj też założył Sebastian dedykowany zbiornik, to jest pięćdziesięciosześciolitrowy, dopasowany taki do tego samochodu.
Tak. Tak, można powiedzieć, że on wypełnia nam jakby całą wnękę, bo standardowe zbiorniki, wiadomo, mają sześćset trzydzieści milimetrów średnicy, ten u nas ma, ten u nas wygląda jak placuś, można powiedzieć.
Tak. Ten jest takim płaskim <laughs> placek.
Ma średnicę siedemset dwadzieścia milimetrów.
Tak, on jest niski, ale szeroki yy, i ma pięćdziesiąt sześć litrów, oczywiście tankowane osiemdziesiąt procent, czyli czterdzieści pięć do wykorzystania.
czterdzieści pięć litrów.
No i to nam pozwala bez problemu przejechać prawie, prawie trzysta kilometrów, tak?
No dwieście osiemdziesiąt trzysta kilometrów, zależy. Zależy od trybu, trybu jazdy.
No. Tutaj zobaczcie, już mapa gazowa została zebrana w pełni, więc za chwilę się zamienimy. Sebastian usiądzie tutaj do komputera, a ja będę prowadził i wregulujemy do końca tę instalację. Już teraz praktycznie jest wyregulowana, ale jeszcze wymaga delikatnych korekt, tak żeby było idealnie.
Poprawek.
Już teraz jeździ bez żadnych szarpnięć, jeździ bardzo płynnie ten samochód.
Tak jest.
Co chwilę też widzimy, ten silnik się wyłącza, więc układ hybrydowy działa cały czas na gazie. To nie jest tak, że on nie działa, on po prostu
No zaraz ruszymy i będzie pokazane, jak silnik się po prostu odpala, tak.
tak jest. Samochód jakby cały czas myśli, że pracuje na benzynie, ale jeździmy na gazie. Już silnik został odpalony, nastąpiło to bardzo płynnie i od razu w tej samej chwili jedziemy już na gazie.
E, dobra, no to co, Sebastian, przejdziemy jeszcze do dalszej regulacji.
Żegnamy się. Tak jest. Żegnamy się, zamieniamy się i pokażemy dalej.
Zapraszamy też, zamieniamy się, zapraszamy do drugiego też filmu, bo pokażemy Wam jeszcze, jak ta instalacja została zamontowana, e, gdzie Sebastian umiejscowił komponenty.
Oczywiście. Dużo nie będzie widać, ale zawsze coś się postaramy uchwycić i pokazać klientom.
Tak jest. Tak jest. Dobra, no to bardzo Ci dziękuję w takim razie.
Ja również.
I hybrydy lubią nas i lubią gaz.
I
Dzięki. Na razie.